Cześć, witajcie. Ja dzisiaj taki paseczek tylko mam do zrobienia i praktycznie u nas jest pokoszona już. Także można powiedzieć, że zaraz dożynki. No trochę pokosiłem w tym roku. Jeszcze niby tam mam wjechać sąsiadowi, ale nawet nie wiem ile. Także myślę, że w tym roku stówkę zrobię. Jak do tej pory jest wszystko ok. Nic się złego z maszyną na szczęście nie wydarzyło.
No wiadomo, bagnet, żyletka to się tam zawsze w każdym yy, zepsuje. Szczególnie przy koszeniu bardzo niskiego jęczmienia. To tak wychodzi nieraz. No i jeszcze jedną miałem drobnostkę. Wczoraj tutaj na tym polu właśnie e, odkręciła mi się linka o tutaj od joysticka, od rewersu. No i niestety straciłem władzę nad maszyną. Całe szczęście, że na neutralnym przy wysypywaniu na przyczepę. A dzisiaj chciałbym wam y, zrobić taką prezentację, co jak tu się ustawia, o co tutaj chodzi. I tak, yy, nie wiem, zaczniemy od dołu. Na dole mamy pedał, ten to jest pedał yy, hamulca, że tak powiem, ręcznego. Ten mały tutaj to jest zwolnienie hamulca. Tutaj jest yy, od, od regulacji kolumny kierowniczej, pochyłu. No i wiadomo, hamulce. No i to jest tyle z podłogi. Aha, nie tyle, bo jeszcze tutaj jest zegar. Zegar to jest, to jest ciśnienie w układzie headera. I służy on do funkcji pływania headera, a o tej funkcji powiem trochę później. No przy kierownicy dwie kontrolki od kierunkowskazów, jedna od y, długich świateł. Y, tu jest przełącznik kierunkowskazów. Tu mamy ten żółty, to jest podgrzewacz silnika przy niskich temperaturach i sygnał dźwiękowy. I to jest, yy, no i kolumna, tak jak już wspominałem, jest yy, regulowana w ten sposób i tutaj tą śrubą się luzuje i można góra dół wysuwać. Także kolumnę mamy przerobioną. Teraz tak, do góry. Tu jest, yy, tu jest ustawianie czujnika strat. Tu jest środkowy, to jest włącznik, a tu mamy, yy, tu jest yy, regulacja czułości klawiszy, tu jest regulacja czułości na sitach. Ja tak jadę na takich ustawieniach, myślę, że jest w miarę. Lampka, yy, zegarek, ale on źle pokazuje, to znaczy nie źle pokazuje, ale jest yy, nieustawiony. Yy, no, radio, ale to już mniejsza. O, i teraz tutaj tak, pierwsze trzy są od, od świateł. Yy, tu są światła pozycyjne i krótkie. Następny, ten niebieski, to jest krótkie, to są długie. Yy, ten jest od roboczych w dachu. Ten jest od roboczych w podejście i tylko że to jest e, trzypozycyjny. Jak przełączymy go tutaj na dół, to teraz mamy e, lampę tylko z tyłu na, na tyle, a tak mamy w podejście i tą z tyłu na tyle też. Aha, a ta załącza nam jeszcze, ten załącza nam te w dachu i załącza nam również halogen na rurze wysypowej. Ten przełącznik jest od światełka w zbiorniku, tu koguty, wycieraczki awaryjne, przełącznik yy, polowy albo transportowy, a tutaj ostatni to jest kontroler tych oto tych oto kontrolek, czyli przyciskamy go i nam się, widzicie, wszystkie zapalają. Chodzi o to, czy są dobre żarówki. No i tutaj wiadomo, od silnika pierwsze to jest, no wiadomo co to jest, ręczny hamulec, to jest zapchanie e, tego no, sieczkarni, tu mamy zator na klawiszach, tu są prędkości obrotowe wału e, rozdrabniacza, przenośnik głosowy, tu następna to jest sita, yy, przepraszam, wytrząsacze, czyli przed yy, cross-sharkerem. Tutaj jest yy, kontrola podnośnika, yy, przenośnika do ziarnowego. Tutaj mamy układ czyszczenia, czyli yy, prędkość obrotowa wialni, jak spadnie, i to jest prędkość obrotowa bębna. No a tutaj yy, paliwo, yy, czyli rezerwa paliwa, yy, zapchanie się filtra powietrza, temperatura powietrza z, zasysanego. Nie wiem, czy to w ogóle działa, ale no ale chyba jak jest kontrolka, to chyba tak. I nie wszystkie to mają. Kolejna to jest, yy, to będzie, ja nie wiem co to będzie, trzeba by yy, sprawdzić w instrukcji, nie, nie pamiętam. Yy, kolejna to jest yy, poziom płynu hydraulicznego. Następna to jest ładowanie akumulatora, kontrolki od zbiornika, czyli pół zbiornika, trzy czwarte i pełen. Yy, następna kontrolka to jest od układu hydraulicznego yy, rozkładania rury, yy, rury wysypowej.
Ona się zapala przy rozkładaniu rury i kiedy rura osiągnie, osiągnie maksymalny wychył w lewo lub w prawo, wtedy i czeka to dwadzieścia sekund ten system i potem się wyłącza. Kontrolka A M to i ta ostatnia to jest od układu Hillmaster. Tutaj nie ma w tym kombajnie teraz. Tutaj mamy, yy, a ja sobie tylko pyknę światełka. O. Tutaj mamy kontrolkę wysokości headera. Tu jest czujnik strat. W tym kombajnie jest jeszcze jednozegarowy, w nowszych kombajnach był już dwuzegarowy, czyli na sita i na yy, klawisze był osobny zegar. Tutaj mamy poziom paliwa, temperaturę płynu chłodniczego, a tu mamy yy, monitor InfoTrack chyba to się nazywa, czyli yy, pokazuje nam wszystkie parametry, yy, jeżeli chodzi o poruszanie się kombajnu, prędkości. A więc tak. A więc tak, pierwszy tutaj mamy prędkość poruszania się. Tutaj mamy prędkość obrotową yy, silnika. Tutaj mamy prędkość obrotową wiatru i tu mamy prędkość obrotową bębna młócącego. Jeżeli damy yy, dwa klawisze T, to nam pokazuje godziny przepracowane na młocarni, tutaj a tutaj godziny przepracowane silnika. Przy, przy tym, że w tym monitorze InfoTrack jeszcze można wpisywać dane co do wyposażenia kombajnu, tam jeżeli chodzi o zwolnicę, to ma znaczenie takie do tych prędkości i, no i ogólnie do licznika hektarów również. To jest kombinacja yy, tymi klawiszami, tam się jakoś w to wchodzi, potem się tam yy, to można zmieniać, zapisywać i tak dalej, i tak dalej.
Teraz dotarł do mnie Maksiu. Jedziemy dalej z tematem. Na tym tu panelu mamy potencjometry od regulacji headera i ładowarkę do telefonu. Było gniazdo zapalniczki, a jest teraz ładowarka. Żeby regulować tymi potencjometrami, musimy tak przełączyć ten klawisz w ten sposób i teraz możemy sobie ustawiać. Yy, tutaj jest wysokość motowidła, wysunięcie motowideł, prędkość motowideł nie jest regulowana, jakby jest stale regulowana, nie jest tym klawiszem, jest osobno. Tu mamy ten, to jest yy, nacisk headera na podłoże, czyli tam można powiedzieć kopiowanie yy, podłoża, a tu mamy wysokość pracy headera. I te wszystkie, te wszystkie funkcje aktywujemy tym przyciskiem tutaj. I naciskamy go, załóżmy, o zobaczcie, mamy wysunięte na maksa motowidła, opuszczone. Naciskam teraz ten klawisz i one się po prostu regulują łącznie z wysokością headera. Wszystko się ustawia podług yy, zadanej yy, na potencjometrach wartości. Tutaj ten drugi przycisk do góry okrągły to jest ten, yy, to jest ten właśnie docisk headera, czy kopiowanie terenu. Za dużo tego nie używam, ale trochę się tym pobawiłem. Mniej więcej wiem, o co chodzi. Teraz jadąc dalej tym panelem, no to tu mamy załączanie młocarni, załączanie headera, a tutaj mamy rozkładanie i składanie rury i włączanie i wyłączanie wysypu zboża. Najbardziej yy, debilny, że tak powiem, yy, przycisk to jest właśnie ten od włączania, wyłączania yy, rury wyładowczej. Nie idzie tego ogarnąć, yy, ja to robię dwoma rękoma. Jed-, lewą steruję yy, hydrostatem, a, a prawą tym, tym przyciskiem. No niewygodne to jest trochę, no ale yy, myślę to jakoś przerobić. Albo tak jak nowsze na pedał w podłodze, albo nie wiem, coś wymyślę. Fajnie by było na pedał w podłodze, że po prostu nogą by się włączało, wyłączało. Tu jeszcze mamy jeszcze klawisz od y, prędkości nagarniacza, czyli motowidła.
Na joysticku mamy tak. Podnoszenie headera i opuszczanie, podnoszenie motowideł i wysuw. Wysuw motowideł. Do góry jest stop. Stop jest bardzo przydatny, ponieważ jak coś tam, wiadomo, jest nie za bardzo, coś widzimy, że wciągamy coś dużego, często w rzepaku walniemy tylko stop od góry i już no nie wciągniemy tego tematu, tego materiału. Dobra, zobaczcie, teraz lega. Nawrócimy i będziemy gadać dalej. Niestety sześć dziewięć jest jeszcze rozebrane, dlatego z tą dużą przyczepą jest podstawione dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. Jazda tym zestawem to są nie do opisania przeżycia.
Em, tatuś, to przejmujesz kamerę czy nie?
Przejmuję kamerę. Teraz tutaj komputer pokładowy, ale no jeszcze zacznijmy, jeszcze nawiążę do ustawień. Pierwszy klawisz to jest prędkość obrotowa bębna, drugi prędkość yy, obrotowa wentylatora, trzeci szczelina omłotowa klepiska. Wartości wyświetlane są na tym małym monitorze InfoTrack. I teraz tutaj komputer yy, pod, pokładowy. Pierwsza pozycja, czyli ta, co się świeci, to jest, yy, może źle mówię. Ten komputer ma jakby trzy strony. Pierwsza to jest właśnie yy, licznik hektarów. Kartkujemy te strony tutaj klawiszem książki. Druga strona, na którą teraz przyszliśmy, to jest wybór rośliny. I trzecia strona to są ustawienia danej rośliny. I teraz wracamy do pierwszej, czyli licznik hektarów. Mamy takie funkcje jak hektar, licznik hektarów, że tak powiem, dzienny. Jego możemy skasować. Kasujemy klawiszem C.
Tata, ale nie kasuj.
Następna jest suma hektarów. Suma wszystkich skoszonych hektarów tego kombajnu. Następny jest szerokość robocza. Tu mamy cztery dwa. Żeby ją zmienić, po prostu naciskamy klawisz M. Tak, M się tu zapala. I teraz może strzałeczkami do góry zmieniamy po prostu szerokość. Żeby zatwierdzić daną szerokość, klikamy jeszcze raz M. I już jest. Następny, następna strona. Tu mamy e, rośliny. Tu jest akurat wybrany jęczmień po, e, po angielsku. Braille. I teraz, żeby ustawić kombajn według tych ustawień, musimy mieć przełączony ten klawisz właśnie tak i przyciskamy przycisk auto. Oczywiście na pełnych obrotach i wtedy nam wskakują. Reguluje prędkość bębna, prędkość wiatru, szczelinę obrotową i pokazuje nam, jakie wartości należy ustawić przy sitach. Sito górne, sito dolne i końcówka sita górnego, czyli sito kłosowe, czy jak to jest zwało, tak zwało. Ale też możemy ręcznie wejść w te, w te nastawienia. I teraz na przykład nam pokazuje, jakie yy, przy jęczmieniu, jakie on tu ma zapisane. Yy, widzicie, na przykład możemy w każdej chwili sprawdzić, jak, jak otworzyć sito, yy, że tak powiem, górne, czyli tu jest akurat na siedem. Dobra, wracając jeszcze do tej listy, yy, możemy też zmieniać ustawienia. Yy, możemy zmieniać ustawienia tych roślin pod siebie. Czyli na przykład Wchodzimy w ten jęczmień, przesuwamy go na tutaj obroty, jest niby dziewięćset dwadzieścia, a my chcemy dziewięćset pięćdziesiąt. Robimy M, zwiększamy go na dziewięćset pięćdziesiąt i robimy drugi raz M. I teraz w jęczmieniu mamy dziewięćset pięćdziesiąt obrotów. Tak to wygląda. Także myślę, że dosyć jasno to wytłumaczyłem. Yy, licznik hektarów bardzo przydatna sprawa. Co jeszcze tu w kabinie? Sterowanie nawiewami, klimatyzacją. Yy, ten klawisz po prostu nam włącza sprężarki klimatyzacji. Jak mamy tutaj na czerwonym, chodzi o osuszanie szyb. Yy, o lodówce nie będę mówił. Mamy jeszcze pedał tutaj. Yy, to jest pedał do yy, rewersu przenośnika pochyłego. Co do samego rewersu, jak to używać? Jeżeli mamy zapchanie yy, przenośnika pochyłego, nie robimy rewersu na obrotach. Trzeba zrobić tak, że zrzucamy kombajn z obrotów, wyłączamy header, no to wiadomo od razu, zrzucamy kombajn z obrotów, jest sobie na wolnych, wtedy przełączamy pedałem i delikatnie włączamy header do, do wycofania. Jeżeli wypchnął materiał, robimy odwrotnie, czyli wyłączamy header, przełączamy pedał, włączamy, wtedy dajemy już obroty i patrzymy, co się zrobi. Tak to działa. Nigdy nie przełączać tego na obrotach albo na załączonym, bo rozpieprzymy przekładnię po prostu na, nawrotu headera. A dzisiaj zaraz skończymy. Pszenżytko sypie pięknie. Myślę, że coś koło siódemki daje, a jak nie ponad. Naprawdę eleganckie jest. Yy, pszenżyto Gringo z domieszką pszenicy Julius. Tej pszenicy jest tak dosyć dużo nawet. To jest głównie paszówka, także yy, pszenica, fajne zboże paszowe, oczywiście konsumpcyjne, ale paszowe również, ponieważ podnosi i białko, i energię. Yy, jako taką ziem pod, typowo pod pszenicę, no tak średnio, lepiej pszenżyto, yy, pewniejsze jest i, i tak to robimy.
Jeszcze wrócę tylko do funkcji tutaj właśnie w podłokietniku. Jak mamy szerokość headera i mamy teraz tak, że jadę na trzy czwarte, to po prostu naciskamy klawisz C i on już nam oblicza trzy czwarte headeru. Że nie idzie cały header do licznika hektarów, tylko trzy czwarte.
Nie wiem, czy to widać.
C. Następne naciśnięcie klawisza C, mamy jedną drugą. Następne jedną czwartą. I następny powrót do cztery dwadzieścia. Mam nadzieję, że widać. Jedziemy na trzy czwarte headera. Yy, jadę z podnośnikami, ponieważ jest trochę tutaj od rzepaku było trochę pochodzone. Wczoraj jechałem bez podnośników i wam powiem, że wolę się przemęczyć trochę z, pod-, z tymi podnośnikami, bo yy, naprawdę ładnie zbierają. Yy, szczególnie takie miejsca, gdzie mówię, przeszły sarny, dziki czy coś tam, jest przydeptane i ładnie podnośnik nam zbierze w tym miejscu. Jest kilka takich właśnie lek, o takich gwiazdek. Praktycznie nie muszę w ogóle ingerować, ewentualnie lekko header opuszczę, ale nawet nie, nie muszę ingerować w ogóle w, w header, podnośniki pracują za mnie. A jak jest bez, no niestety trzeba motowidłami tam na, nagarnąć, podnieść, ale to i też te stojące zaś się połamie, część zboża się muci zaraz motowidłami, dlatego ja tam wolę pracować podnośnikiem. Minus podnośników, no to jest właśnie yy, to, że no, że są. O, zobaczcie, lega, praktycznie nic nie robię podnośnik yy, motowidłami, nic nie zostaje. I jeszcze jedna duża zaleta podnośników. E, mamy króciutkie ściernisko. Po takiej ledze zbieranej motowidłami, no zbieramy praktycznie tylko kłoski i, i małą ilość słomy. Potem przychodzi talerzówka praktycznie i no może w tym miejscu mieć problem. A tak jest jednak te ściernisko ładnie zebrane, ścięte i równiutkie. Także zaraz kończymy.